Laudetur Jezus Chrystus. Nie rzucaj pereł przed świnie. Konstrukcja tego sformułowania przypomina figurę retoryczną zwaną chiazmem. Mówi ono o tym, że świnie zadepczą perły rzucone pod ich nogi, a psy, choćby zostały nakarmione świętym mięsem, będą szarpać rękę, która daje im jeść. Omawiamy tutaj Ewangelię Mateusza, 7 rozdział, werset 6. Ogólny sens tego fragmentu jest zrozumiały. Nie powinno się dawać rzeczy wartościowych, takich jak szczególne przywileje czy dostęp do świętości tym, którzy nie są w stanie naprawdę ich docenić. Dla ludzi perły to piękne i wartościowe klejnoty. Sam Jezus w jednej z przypowieści porównuje Królestwo Boże do pięknej i drogocennej perły. Na przykład u ewangelisty Mateusza, 13 rozdziale, wersety 45-46. Świnie jednak pogardzą perłami. Nie da się ich przecież zjeść. Podobnie jest ze świętym pokarmem, mięsem zwierząt ofiarnych. Dla ludzi traktujących je jako ofiarę zadośćuczynienia ma ono przede wszystkim wartość religijną. Tymczasem dla bezpańskich psów mięso to nie różni się niczym od ochłapów, które wyszarpują sobie wzajemnie na ulicach. Nie należy zatem oczekiwać od tych psów specjalnej wdzięczności za takie mięso. Czy fragment ten niesie jednak ze sobą jakieś głębsze znaczenie? Niektórzy z pewnością doszukiwali się w nim argumentów popierających stanowisko bardziej konserwatywnych członków Kościoła Jerozolimskiego, zgodnie z którym nie trzeba było głosić poganom Ewangelii, a już na pewno nie należało ich przyjmować do grona pełnoprawnych chrześcijan. Później fragment ten stał się argumentem przeciwko dopuszczaniu niewiernych do udziału Wieczerzy Pańskiej, jak czytamy w Didache, nauce 12 apostołów, poradniku chrześcijańskim sporządzonym w Syrii około 100 roku po Chrystusie. Niech nikt nie je ani nie pije z waszej Eucharystii, oprócz tych, co zostali ochrzczeni w imię Pana, gdyż to właśnie miał Pan na myśli, mówiąc: nie dawajcie psom tego, co święte.
Interpretowanie tych słów w kontekście całej posługi Jezusa nie jest jednak wystarczająco adekwatne. Bardziej poprawne wydaje się odczytywanie tego fragmentu w kontekście podanym przez świętego Mateusza, jedynego ewangelisty, który przytacza ten cytat. I tak słowa o perłach rzucanych przed świnie pojawiają się tuż po nauce nie sądźcie, abyście nie byli sądzeni. Przy czym dalsze wersety stanowią rozwiązanie tego przesłania. Nie powinniśmy osądzać innych, bo kto sądzi, sam zostanie poddany podobnemu sądowi. Nie powinniśmy także usuwać drzazgi z cudzego oka, kiedy sami mamy w oku belkę. To jest Ewangelia według świętego Mateusza, 7 rozdział, wersety 3 do 5. W tym właśnie miejscu pojawia się fragment o perłach, który jest dalszym rozwinięciem lub raczej uściśleniem tej nauki. Nie wolno ci osądzać i oceniać innych ludzi, ale powinieneś się starać odpowiednio rozeznać każdą sytuację. Sądzić to dość dwuznaczne słowo. W języku greckim, podobnie jak w wielu innych językach, może ono oznaczać ocenianie kogoś, a nawet potępianie, ale może również oznaczać dokonywanie właściwych rozróżnień. W pierwszym z tych znaczeń sądzenie jest czymś negatywnym, jednak w drugim znaczeniu jest to coś zalecanego. Mimo wszystko Jezus doskonale zdawał sobie sprawę z tego, że niektórzy nie są w stanie pojąć tego zalecenia. Dlatego na przykład milczał w momencie, kiedy Herod Antypas zasypał go wieloma pytaniami, co mamy okazję przeczytać w Ewangelii według świętego Łukasza, 23 rozdziale, wersecie 9. Kolejny odcinek, który będziemy mieli okazję wysłuchać, dlaczego Jezus tak brutalnie potraktował świnie i jeszcze później będzie miecz zamiast pokoju. Na przykład, gdy jedna strona w małżeństwie jest niewierząca. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.